Hej, siemanko, to vroeN. Jako że nie rzucacie żadnych wyzwań, albo ja ich nie widzę, ale chyba raczej nie rzucacie żadnych wyzwań, no stwierdziłem, że czas kontynuować serię z darmowymi, tymi całkiem darmowymi, jak widzicie, dekami podstawowymi, ponieważ no zauważam, że jest to w jakiś tam sposób dobrze odbierane, plus są jeszcze takie osoby, które dopiero zaczynają swoją przygodę z Hearthstone'em, więc nie wolno o nich zapominać. No, dziś, jak widzicie, na celownik wziąłem sobie druida. No więc, tak, zmiana nazwy. Jakże ważna. O, tak jest. No, także myślę, że możemy śmiało przejść do omówienia tego deku. Krzywa many, no nie, no tutaj jest tak bardzo nie. Ale jednak no, prawda jest taka, że z tymi podstawowymi dekami nie można wymagać wszystkiego, nie? Także po kolei. Po pierwsze mamy orzeźwienie. Sztuki dwie, no to jest jedna z fajniejszych kart. Tak naprawdę idealne combo to w pierwszej rundzie wrzucić coina, orzeźwienie i wsadzić sobie Yetiego na stół i to jest naprawdę bardzo dobre zagranie. Ponieważ Yeti po A jest odporny na oba słowa u kapłana, jest tak 4 punkty ataku wstrzeliwuje się idealnie. 5 punktów życia sprawia, że po pierwsze wrzucony w pierwszej rundzie sporo potrafi zadać, namieszać, a po drugie jest on dość odporny na ciosy przeciwnika. Tak, więc to jest bardzo ważna rzecz. Ale po kolei. No więc właśnie, orzeźwienie. Generalnie to orzeźwienie sprawia nam tutaj, że ono jest po to, żebyśmy nie mieli problemów z maną. To znaczy, żeby ta mana curve nie wyglądała do końca tak, jak wygląda. Przepraszam was bardzo, tylko no właśnie, za 0 many, znaczy zagranie orzeźwienia daje nam sporo możliwości. Następnie mamy pazur. Pazur służy nam tutaj tak naprawdę tylko i wyłącznie do eliminowania potworków z 2 punktami życia u przeciwnika. Po to on jest. Jeżeli coś ma 1 punkt życia, to wrzucamy sobie nasz Hero Power i zabijamy mu to Hero Powerem. Jeżeli ma 2 punkty życia, no to właśnie pazur. Jak ma więcej, to albo kombinujemy z minionkami, albo pazur plus Hero Power. Tak czy inaczej, jedyna opcja, żeby użyć go do ataku prosto w twarz przeciwnika jest wtedy, kiedy po prostu mamy kombo, którego wykończy, no i jest to jakiś tam element tego kombo, tak? Ale tak to tylko i wyłącznie do likwidowania minionków. Mamy 2 razy gwałtowny wzrost, który po A, no właśnie, też troszkę nam poprawia naszą kondycję manową, po drugie w najgorszym wypadku dodruje nam jakąś kartę na sam koniec gry, jeżeli mamy już 10 many, bo przypomnę tylko, że w momencie, w którym mamy już 10 kryształów many, czyli maksymalną ich ilość, użycie gwałtownego wzrostu wkłada nam do ręki kartę, oj nie pamiętam jej nazwy, w każdym razie za 0 dobieramy sobie karcioszkę, czyli w praktyce za 2 many dobieramy kartę. Mamy następnie znak ostępów. Znak ostępów jest to karta, która użyta na jednej z tych tutaj późniejszych jednostek, zwłaszcza taki ogr z głazograbych czy Yeti właśnie, Sprawia, nawet na gnomce wynalazcy jest ok. Sprawia, że no, przeciwnik, myślę, że ma spory problem z przejściem. Oczywiście trzeba używać rozważnie i pamiętać o tym, że przeciwnik może posiadać karty takie jak Big Game Hunter, który no, zabija każdego stworka z atakiem 7 lub więcej na wejściu, więc taki żelaznoskóry obrońca już się na niego nadziewa. Jako jedyna karta tak na czysto, bo ogr z głazograbych akurat się wpasowuje. Natomiast znak ostępów może to troszkę zmienić, prawda? Przy użyciu go na ogrze, no to już może tak jakby no, przeciwnik go skasować samym Battlecry'em. Po drugie, musimy pamiętać o kapłanach wszelakich, którzy niszczą stworki z atakiem 5 lub większym i 3 lub mniejszym, więc używanie takiego znaku ostępów na przykład na Yeti, grając przeciwko kapłanowi, może zaskutkować po prostu natychmiastowym go zniszczeniem. Z kolei jednak na gnomce wynalazcy, no to daje akurat 4 punkty ataku, czyli tyle, ile trzeba, żeby dodżować właśnie oba te spele. Plus daje jej, no i jak się nazywa, taunta. Tak bardzo. Kolejna karta to Bagienny Raptor. Tak naprawdę powinienem zacząć od bagiennego szlamu mówić, bo to jest jedna z najlepszych kart, zwłaszcza tych darmowych, w tych dekach basic. Jest to chyba najlepsza karta, dlatego że za 3, 2, znaczy za 2 many mamy stworka 3-2, czyli taki standardzik w tym koszcie manowym, ale ten jego okrzyk bojowy jest naprawdę rewelacyjny. No i właśnie Bagienny Raptor to jest taka w zasadzie słabsza wersja tego gluta. Znaczy chodzi o to, że to jest to samo, tyle tylko, że ten nie ma okrzyku bojowego, nie? Wszystko jest to samo. W większości przypadków raczej nam się ten okrzyk nie przydaje, bo tak naprawdę jest tylko parę klas mających broń, czy to będzie Hunter, czy to będzie Warrior, czy to będzie Paladyn. To są trzy klasy, tak? A reszta nie ma broni, w związku z czym no, w większości wypadków, tak jak mówię, to jest taki drugi bagienny raptor, no ale statystyki są lepsze 3-2 niż 2-3, bo jeszcze była opcja, żeby wrzucić tutaj rzecznego krokoliszka, ale generalnie chodzi o to, że mając karty z trzema punktami ataku, teoretycznie jesteśmy w stanie skasować gościa, który jest zatrzymany, prawda, z trzema punktami życia. Także to o to chodzi. Mam jednego Kobolda Geomantę, który jest tutaj w zasadzie w jednym celu również. Takie idealne jego użycie byłoby wtedy, kiedy wrzucamy w jednej rundzie Kobolda Geomantę i zamaszysty cios. Ponieważ wtedy ładujemy 5 w jednego i 2 po całej reszcie przeciwników. Oczywiście jest to combo za 6 many i tak naprawdę on jest tylko po to. Aczkolwiek no jeżeli nie ma innej opcji, no to trzeba go zagrywać, prawda? No to raczej logiczne. Dalej, mamy tutaj Grizzly'ego. Grizzly żelaznoskóry, który to Grizzly, no 3-3 z tauntem. Tak, to chodzi właśnie o tego taunta, żeby chronić naszego bohatera w jakiś tam sposób. Plus no właśnie 3 punkty ataku, no to coś tam, coś tam porobi. Mamy Kapłankę Straceńczego Słońca, która też jest jedną z fajniejszych darmowych kart ze względu na swój okrzyk bojowy, który dodaje przyjaznemu stronnikowi +1/+1.
Co tak naprawdę skutkuje tym, że albo możemy dokonać korzystniejszej dla nas wymiany, jakby dopakować sobie jakiegoś słabego stworka, który następnie skasować przeciwnikowi coś mocnego. Po drugie, możemy uniknąć śmierci jakiegoś tam naszego stworka, ponieważ przeciwnik mógłby go, nie wiem, pingnąć czy zabić właśnie swoim minionkiem. Tak to w jakiś sposób tego unikamy, no i zawsze jest to jeden punkt obrażeń więcej w przeciwnika, no i jeden punkt życia więcej, czyli troszeczkę trudniej go zabić. Swipe. Swipe to jest jedna z fajniejszych kart w ogóle u druida, nie tyle, że darmowych. 4 w daną jedną postać przeciwnika i jeden po całym jego stole, to jest łącznie z bohaterem. Tak? Czyli możemy skasować jakiegoś grubego minionka, przejechać jeden po wszystkich innych i bohater też się załapie, a możemy pierdyknąć prosto w bohatera i jeden po całym stole. Natomiast właśnie tak jak mówiłem, rewelacja działa z Koboldem Geomantą, bo to jest 5 i 2 po stole. Tak? Także to już spora różnica. Następnie Gnomka Wynalazca. No i tutaj jest karta, tak naprawdę 2-4 to są statystyki dla karty trzymanowej, prawda? Tak, mniej więcej. Zobaczcie, 2 plus 4, 6, tak samo jak Grizzly zatrzymany, ale tutaj dobieramy kartę, stąd też podniesiony koszt. No i tak naprawdę właśnie płacimy jeden many za dobranie karty, no ale to jak najbardziej w cenie, zwłaszcza w tych darmowych kartach, gdzie nie mamy zbyt wielu alternatyw. Gnomka Wynalazca jest naprawdę, naprawdę dobrą kartą. Kolejna karta to Tazdingo, który to Tazdingo 3-5 z Tauntem. I 3-5 już nie jest źle, a Taunt sprawia, że jest rewelacyjna karta. Yeti, o którym już mówiłem, no idealny na pierwszą rundę, ale i później całkiem dobrze sobie radzi. Mamy dwa razy Gwiezdny Ogień, to też jest fajna karta, ponieważ znów dociąga nam kolejną. Używamy jej, ale nie zostajemy z jedną kartą mniej w ręce, tylko właśnie dobieramy ją sobie. Ogr z Głazograbych to taki gruby stwór, który tak naprawdę, czy to dopakowany tauntem, czy po prostu stojący luźno i napieprzający chłopa prosto po pysku jest bardzo groźny. No i żelaznokory obrońca, czyli gość, którego bardzo ciężko zabić. Okej, dobra. Zaraz zobaczymy, jak to działa. Dobra, więc moim pierwszym przeciwnikiem jest Thrall. Popatrzmy tutaj, jeszcze zaraz będę miał do was komunikat pewien. Swipe'a wymieniam znak ostępów i Kobolda Geomantę i tego sobie zostawię i liczę na to, że przyjdzie mi teraz tu natychmiast, uwaga, uwaga, Innervate. Dajcie mi Innervate'a, a przybądź, O, jeden wystarczy, nie trzeba aż dwóch. Ale dobrze, jest Innervate, jest coin, w takim razie zaczynamy z panem Yetim na stole. Pierwsza runda, proszę bardzo. Coin plus Innervate i jest Yeti na stoliku. Hop. Pięknie. To jest naprawdę chyba jedno z najfajniejszych rozpoczęć, jakie można mieć, przynajmniej u druida. Jest naprawdę petarda. Totem. Totem leczący. Dobra, no to ja wezmę i wbiję się, skasuję mu ten totem. Hop, i pojadę go za jeden. Hop, koniec rundy.
A właśnie, miałem wam powiedzieć. Otóż generalnie okazało się, że przez przypadek całkowicie spierdzieliłem sobie i usunąłem, no, jak to się nazywa? Usunąłem taki jeden mały pliczek, w którym był wynik ostatniej areny i no niestety ostatni, bo pojedynczy mecz. Teraz sobie tylko dopakowałem Yetiego na 5-6 i wbijam się w przeciwnika za piątaka. No, tak jak mówię, skasowałem sobie ten pliczek, no i tam był no niestety jeden lost, boosterek totalnie słabiutki, więc to tak naprawdę żadna strata. No ale w praktyce szkoda troszkę. No ale wyszło jak wyszło. A, dobrze. 4 punkty życia mu zostały, tylko za 2 dostał od burzy z piorunami. Bardzo dobrze. Okej, za 4 mam. Wiecie, co ja zrobię? Wrzucę sobie kolejnego Innervate'a. I za 6 many, które mam, wrzucę sobie ogra z głazograbych. Hop. No i za kolejną piątkę wjeżdżam w przeciwnika. No, to jak na czwartą rundę myślę, że całkiem nieźle to wygląda. Przeciwnik teraz może użyć heksa, no ale to już są dwa grube stwory na stole, a nie jeden. A on zamiast tego widzę, że robi totem. Totem leczący i kruszy skalny oręż. Którym to kruszy skalnym orężem atakuje mojego Yetiego, zostawiając go na jednym punkcie życia i robi sobie z jajka Nerubianina. Dobra, jakby to sprytnie tu rozegrać. Więc tak, zacznę od dobrania sobie jednej karty z gnomki wynalazcy. Hop, ta z Dingo. No, szkoda, że nie wszedł chwilkę wcześniej, ale to nic. Ogrem z głazograbych pierdyknę mu w tego właśnie Nerubianina. Za piątaka pojadę go w japę i rzucę sobie jeszcze pazur na koniec, żeby skasować mu ten totem. Tak, żeby tu niczego nie było, bo tak naprawdę u szamana cokolwiek na stole to jest spore niebezpieczeństwo. Nie był wszystkich, ale szaman jest jedną z tych klas, które mogą z niczego nagle zrobić dużo. Nie? Bo to czy tam żądza krwi, czy błyskawica i coś tam jeszcze, także no. O, jest heks prosto w mojego ogra z głazograbych. Właśnie przyszedł, więc wiem, że jest tylko jeden i kolejne nerubiańskie jajo. Ok, a u mnie znak ostępów. 6 many, tak? No to jak 6 many, ile ja mam obrażeń? 5, 7, 12. I jeszcze niewystarczająco. Dlatego ja sobie zrobię znak ostępów na moją żabkę i zrobię z niej 2, 3. I dołożę sobie jeszcze ta z dingo, a potem wjadę w przeciwnika wszystkim, co tutaj jest. Proszę bardzo, pięknie. Wszyściutko zostawiam go na 5 punktach życia, więc jeżeli się teraz nie uleczy, a raczej się nie uleczy, no to po prostu dostanie gwiezdnym ogniem po pysku i tyle. O, no właśnie. Nawet poddał się najzwyczajniej w świecie po prostu.
No okej, także sami widzieliście, Yeti w pierwszej rundzie no jest nieco demotywujący dla przeciwnika, aczkolwiek nie jest to tak rzadkie zdarzenie, jakie mogłoby się zdawać. Oczywiście tych kart za 4 many jest więcej, które moglibyśmy rzucić w pierwszej rundzie, ale uważam osobiście, że najlepszą opcją jest właśnie Yeti. Najlepsze statystyki, a w tym momencie Taunt nie jest nam potrzebny. Dobieranie karty też nie jest nam potrzebne, więc ten Yeti tutaj idealnie wpasował się. Tak czy inaczej właśnie jeszcze tylko szybciutko powiem o tamtej poprzedniej arenie, no po prostu byłem przekonany, że już plik jest wyrenderowany, a okazało się, że nie jest. W związku z czym najzwyczajniej w świecie po prostu wypierdzieliłem sobie wszystko, bo już przestawało, znaczy kończyło mi się miejsce. A potem nagle zdziwko, że pliku nie ma. No a już po ptokach. Ale tak jak mówię, był to ostatni mecz, w którym przegrałem, czyli cała arena zakończyła się wynikiem 4-3, a z boosterka totalna bieda, 4 białe karcioszki, jedna niebieska i to wszystkie powtóreczki, więc 45 pyłków po prostu, tylko i wyłącznie. Nie, 40 nawet. No nic, dobra. Tak czy inaczej pamiętajcie, już za chwilkę Darksiders, a jutro więcej Hearthstone'a. Natomiast was proszę bardzo o komentowanie, rzucanie mi tam wyzwań, bo nie rzucacie wyzwań i nie mam co nagrywać. A oprócz tego oczywiście Facebook czeka na wasze lajki, no i subskrypcje na kanale też. Miejmy nadzieję, że będą rosły za waszym... Jak to się mówi? Za waszą sprawą. Dobra. No, tyle na dziś. Strzałeczka, hej!